Perfumy to opowieść w zapachu, czasem poezja w pamięci. Czy kompozycje, które Wam dzisiaj zaprezentuję, pozostawią w naszej pamięci poezję i opowieści? Z pewnością kiedyś jakieś zostawią. Ale czy piękne? Oto jest pytanie. Witam cieplutko na kanale Miss Agi i zapraszam Was dzisiaj na odcinek z prezentacją nowości zapachowych z cyklicznej serii Premiery perfumowe roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Prezentację nowości zacznę od polskiej marki N U, która swoim składem bardzo mnie zaciekawiła i zaintrygowała. Jest to kompozycja skierowana dla kobiet i mężczyzn o nazwie Eternal Fire. W górnych nutach znajdziemy dym, goździk, który występuje jako przyprawa, oraz różowy pieprz. Serce składa się z kolendry, białych kwiatów, karmelu, a bazę stanowi paczula, wanilia, jałowiec oraz drzewo gwajakowe. Całość zapowiada się bardzo aromatycznie, drzewnie, enigmatycznie i słodko. Jest to zdecydowanie jeden z moich faworytów do poznania z dzisiejszego odcinka, zwłaszcza że zapachy tej marki były mi kilka razy polecane pod filmami. Kolejna premiera to marka Carolina Herrera i linia, która mam wrażenie jest mało popularna, mało się o niej mówi, a mowa o linii Lucky Charms Collection i nowości Cute Chaos. W składzie tej kompozycji w górnych nutach znajduje się czarna porzeczka, w sercu magnolia, a baza stanowi paczula. Według marki ten zapach jest urzekającym, florystyczno-drzewnym zapachem, który idealnie pasuje nie tylko do koralowej sukienki, ale i restauracji, baru, a także sali konferencyjnej. Teraz omówię nowość, która z pewnością ucieszy wszystkich miłośników marki Karl Lagierfeld, dlatego że nadchodzi wiosenno-letnia florystyczna nowość o nazwie Urban Pink. Ta nowość to kolejna odsłona wanilii, tym razem otoczona różą i bergamotką. Do tej pory w mojej kolekcji pojawiły się dwie kompozycje tej marki, ale te dwie są z największą przyjemnością przeze mnie używane właśnie na takie letnie dni. I wiecie, może to nie są jakieś ambitne zapachy, ale najważniejsze, że potrafią umilić dzień i w dodatku są to niedrogie perfumy, a więc tą nowość, jak spotkam, z pewnością z chęcią przetestuję. Marc Jacobs i linia Perfect również ma się czym pochwalić, bo oto wkroczyła nowość o nazwie Absolute. Jest to kompozycja sklasyfikowana jako florystyczno-orientalna. Kolor flakonu bardzo mi się spodobał, mam wrażenie, że jego treść to bogata, aromatyczna kompozycja i nie ukrywam, że przypomina mi inną tegoroczną nowość od marki Jean-Paul Gaultier z linii Scandal o nazwie Intense. Coś te marki kolorystycznie się zgrały w tym roku.
A jeżeli chodzi o skład, w górnych nutach jest figa z karmelem, w sercu jest jaśmin, a bazę stanowi bursztyn. Całkiem niedawno pojawiła się smaczna premiera od marki Juliette Has a Gun z truskawkami i lodami w składzie, a dzisiaj przychodzę do Was z kolejną nowością od tej marki o nazwie X Skins i jest to zapach sklasyfikowany jako unisex, a skład wydaje się bardzo, ale to bardzo mój. W górnych nutach znajdują się liczy, imbir, serce jest bardzo drzewne, co mi się podoba, składa się z Akikalawood i Georgie Wood, a bazę stanowią fasolka tonka, papirus, piżmo i wanilia. Zapach jest owocem współpracy z holenderskim niszowym domem perfumeryjnym i jest zapowiadany jako drzewna mieszanka o przełomowym, wyjątkowym i długotrwałym charakterze. Ta premiera to połączenie kunsztu, kreatywności i wspólnej pasji do niszowych perfum, w której zapach jest po prostu formą sztuki. Następna nowość to marka Tous i florystyczno-owocowa nowość o nazwie Sorbet Garden. Skład się wydaje iście wiosenno-letni, z dużą ilością owoców, cytrusów, białych i różowych kwiatów, ale i z nowością, jeśli chodzi o nuty zapachowe, ponieważ w bazie został użyty dartanol. Jest to syntetyczny składnik, który jest skrzyżowaniem kremowego sandałowca oraz cedru. Również ten składnik jest biodegradowalny i produkowany metodą zielonej syntezy. W składzie Sorbet Garden w nutach głowy znajdziemy mango, czerwone jabłko, gruszkę oraz różowy pieprz, w sercu piwonie, ilang ilang frezję, a w bazie fasolkę tonkę, paczulę oraz wcześniej omówiony składnik dartanol. Dla mnie to będzie kolejne doświadczenie, kolejne nowe odkrycie, jeśli chodzi o nuty zapachowe, a że cedr i drzewo sandałowe to jedne z moich ulubionych nut drzewnych, tym bardziej chcę poznać wydanie nuty dartanol. Następna nowość, która się już wkrótce pojawi na półkach drogeryjnych, to najnowszy flanker z linii La Vie est Belle od marki Lancome o nazwie Vanilli Nude. Wyjątkowy charakter tej premiery stanowi połączenie słonecznego jaśminu, który rośnie w Domaine de la Rose. Jest to przepiękna i ogromna posiadłość marki Lancome, która obejmuje cztery hektary pól uprawnych, tarasów i nawet jest gorzelnia. A wracając do pól, na tych polach Lancome uprawia przeróżne kwiaty, w tym róże, jaśmin, które potem są wykorzystywane do produkcji zapachów oraz kosmetyków. I właśnie ten jaśmin, który pochodzi z własnej uprawy Lancome, połączony jest z nutami solarnymi, wanilią i kremowym białym piżmem. Teraz przenoszę się do celebryckiego świata, ponieważ kolejna premiera pochodzi od marki Fenty, którą tworzy Rihanna, kompozycja florystyczno-orientalna o nazwie Mist Fenty. Zapachy celebryckie często testuję, ale prawda jest taka, że rzadko który zapach potrafi mnie urzec. O tej marce słyszałam dużo dobrego, ale jeszcze nie miałam okazji testować.
Jeśli chodzi o tą premierę, w górnych nutach znajdziemy tangerynę, jagodę, bergamotkę, w sercu magnolię, bułgarską różę oraz geranium, a baza składa się z kadzidła, paczuli, wanilii, piżma i kokosa. Marka Lattafa, zawsze powtarzam, jest jedną z najbardziej prężnie rozwijających się marek arabskich, jeśli chodzi o zapachy. I dzisiaj przychodzę z kolejną nowością, która przyciąga swoją uwagę pięknym i prostym flakonem, a mowa o kompozycji Petra. Również jest to marka, która nie lubi czekać, co się chwali i trzymać w napięciu swoich zwolenników, ponieważ prawie wszystkie zapachy, które się ukazują wraz z oficjalną informacją, są dostępne w sprzedaży. Jeśli chodzi o skład Petry, to w górnych nutach znajduje się śliwka, rum, w sercu kokos, tuberoza, a baza składa się z piżma, wanilii oraz praliny. Petra to nie jedyna premiera od marki Lattafa. Kolejną nowość, którą zaprezentuję, jest to kompozycja sklasyfikowana jako unisex, ale patrząc na skład, wydaje mi się on bardzo męski, a mowa o kompozycji Classic Stone. W górnych nutach tej nowości znajdziemy szafran, kardamon, fiołek, kmin, w sercu gałkę muszkatołową, zamsz, osmantus oraz goździk w przyprawie, a baza składa się z nut drzewnych, mchu dębowego, piżma oraz ambry. Następna premiera należy do marki Coach i jest to kompozycja florystyczno-orientalna o nazwie Gold Coach. Inspiracją tego zapachu są ciepłe promienie słońca i ta nowość według marki jest mieszanką, która zaprasza osobę noszącą te perfumy do akceptacji swojego wewnętrznego blasku i zachęca do lśnienia nieodpartą kobiecością. Jeżeli chodzi o skład tej nowości, to w górnych nutach znajdują się nuty owocowe, różowy pieprz, w sercu wanilia oraz kwiat migdałowca, a w bazie bursztyn. Ostatnia premiera w dzisiejszym zestawieniu należy do marki Gucci, linia Guilty i nowość o nazwie Absolu Pour Femme. Ta nowość zapowiadana jest jako intensywnie drzewno-florystyczna mieszanka z obecnością likieru amaretto, kawą, fasolką tonką i wisterią. Ma być to zmysłowa, tajemnicza i elegancka kompozycja, ale po składzie też mam wrażenie, że będzie to zapach bardziej na chłodniejszą aurę. Wszystkie premiery chętnie poznam, jak tylko będzie ku temu okazja, ale mam swoich faworytów z dzisiejszego odcinka. A które premiery Was najbardziej zainteresowały? Na Wasze odpowiedzi jak zawsze czekam w komentarzach. W dzisiejszym odcinku to będzie już wszystko. Dziękuję za wspólnie spędzony czas, pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia już wkrótce.